Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Marek-Hipner i bardzo mi miło, że zostałam zaproszona na te warsztaty edukacyjne odnośnie świadomości zakupów w przypadku odzieży. Zajmuję się krawiectwem, mam swoją własną markę by soporte, w której tworzę akcesoria do jogi, relaksacji i do aktywnego trybu życia. Tworzę workoplecaki, torby, opaski, żeby zachować higienę snu i wiele, wiele takich pokrewnych akcesoriów, które pomagają nam utrzymać zdrowy styl życia. Jestem w trakcie też wdrażania kolekcji odzieżowej, więc temat zakupów odzieży, produkcji odzieży, materiałów do jej produkcji jest mi bardzo bliski. I też ciągle się szkolę, chcę się jak najwięcej dowiedzieć, być jak najlepsza w tym, w tym zakresie, w tym czym się zajmuję, dlatego też jestem w trakcie re- realizacji szkoły krawieckiej i uczę się szyć coraz to bardziej skomplikowane elementy. Dzisiaj chciałam poruszyć z Państwem kilka takich głównych tematów odnośnie zakupów odzieży. Na początku zaczniemy od tego, czego my możemy dowiedzieć się z samego produktu, o samej odzieży. Potem kilka ważnych aspektów, na które powinniśmy zwrócić uwagę przy decydowaniu się na zakup akurat od danej marki. I też pod koniec kilka takich niestety może nieetycznych chwytów niektórych firm odzieżowych, które stosują, żeby nas po prostu nakłonić do zakupu, który niekoniecznie jest nam zawsze potrzebny. Zaczniemy od metek. Każda odzież musi mieć wszytą metkę. Musi mieć taką metkę wszytą na stałe. Wyjątkiem, wyjątkiem jest to, jeżeli Państwo kupujecie coś na zamówienie u krawca, czyli wy, wy dogadujecie z krawcem krój, dogadu-, dogadujecie kolor, rozmiar, tak, to wtedy taki produkt nie musi mieć metki. Natomiast jeżeli jest to gotowy produkt, który możecie zobaczyć albo w internecie, na stronie internetowej, albo stacjonarnie w sklepie, musi mieć wszytą metkę. Informacje, które muszą zawrzeć się na takiej metce, na pewno jest to e, skład produktu. Tak wygląda metka. E, zaczynając od składu, e, musi być wymieniony materiał, z którego zostało to wykonane.
Zdarza się też, że niektórzy producenci zakłamują składy tych produktów. No niestety na to nie mamy wpływu, są od tego odpowiednie instytucje, odpowiednie organy, które kontrolują producentów i sprawdzają, czy rzeczywiście ta bluzka to jest dziewięćdziesiąt dwa procent bawełny, tak, a osiem procent jakiegoś poliestru czy innego materiału. Natomiast to, na co my powinniśmy zwrócić uwagę, to fakt, żeby y, czytać skład materiałów i nie dać się oszukać, bo niektórzy producenci piszą zamiast składu materiałów, czyli tkaniny bądź dzianiny, piszą jej splot. Na przykład jeżeli widzimy, że coś jest sto procent satyna, nie jest to prawdą, ponieważ satyna nie jest surowcem, nie jest materiałem, jest to splot materiału. I równie dobrze może być to po prostu stworzone z poliestru, z włókien sztucznych, tak? To lepiej brzmi, bardziej elegancko, dlatego też niektórzy producenci może nieświadomie, może zupełnie świadomie na to się decydują. No ale my fajnie było, gdybyśmy wiedzieli, jak takie produkty odróżnić. Druga bardzo ważna sprawa to jest sposób konserwacji. Tutaj są te wszystkie znaczki, one mają swoje e, oczywiście odpowiednie e, znaczenia. Niektórej odzieży nie możemy suszyć e, w pralko-suszarce, niektórej nie możemy prać w danej temperaturze. Inną powinniśmy suszyć tylko ją równie rozkładając. I jest naprawdę bardzo wiele takich oznaczeń. Dla nas jest to istotne pod tym kątem, że stosując się do tych zaleceń producenta, my dbamy o jakość materiału i jego trwałość tak naprawdę, żeby po jednym praniu się nie skurczył produkt, żeby się nie zmechacił i żeby po prostu służył nam jak najdłużej. Kolejną rzeczą, którą mamy na metce, to jest oznaczenie producenta, czyli nazwa bądź też pełny adres producenta. Tutaj jest taka, że tak powiem, no, no taki niuansik, że producentem jest też osoba, która nawet jeżeli sprowadza jakieś towary z zagranicy i w jakiś sposób je modyfikuje, czyli na przykład robi swój haft, jakiś znaczek na odzieży, albo nadrukowuje swoją jakąś grafikę, to już ona przejmuje status producenta w Polsce, tak? Więc możemy widzieć logo polskiej marki, czy nazwę polskiej marki, natomiast realnie jakby na przykład t-shirt, tak? Ten dany produkt nie był stworzony w całości w Polsce, tylko w Polsce zostały do niego dodane pewne elementy. Więc istnieje ryzyko, że Ten produkt z zagranicy na przykład był produkowany bez poszanowania środowiska lub w nieetycznych warunkach pracy. Jak się przed tym uchronić? Szczerze mówiąc, jest ciężko. To, co ja radzę, to po prostu obserwować marki, które nas interesują, z których najczęściej kupujemy, brać ulotki w sklepach stacjonarnych, pytać sprzedawców, czy jeżeli obserwujemy na mediach społecznościowych takie marki, no to czytamy, jak oni się z nami komunikują, co, co deklarują, w jaki sposób ta odzież jest produkowana. Jeżeli rzeczywiście deklarują, że to jest wszystko robione w Polsce, no to no, musimy im zaufać i na tym polegać. Chociaż była jakiś czas temu afera z polską marką, która właśnie nie, no nie komunikowała na początku tego, że sprowadza t-shirty z zagranicy, wycinała metki z tych t-shirtów, doszywała tylko swoje, no i produkt sprzedawała jako polski. No, następnie się ta marka do tego przyznała. Fakt faktem, że też duża część produkcji potem, czy, czy sprawy marketingowe, czy pracownicy, którzy zajmują się sprzedażą tego produktu, pakowaniem, wysyłką, no to rzeczywiście pracują w Polsce. No natomiast sam produkt, jego jakość no, była wątpliwa z racji, że był, był to produkt sprowadzany po prostu z zagranicy. I to tak naprawdę to, to są obowiązkowe rzeczy, których musimy się dowiedzieć z metki. Często jest jeszcze oczywiście podany rozmiar tego produktu, no i też jego przeznaczenie, jeżeli ono nie jest oczywiste, tak? Czyli, nie wiem, jeżeli widzimy powiedzmy kawałek materiału, no to mamy napisane, czy to jest komin, czy to jest szalik, tak? Bo niekoniecznie ktoś musi wiedzieć. Natomiast jeżeli e, jest jasne przeznaczenie danego produktu, no to producent nawet nie musi umieszczać tego na metce. Kolejną kwestią, którą chciałabym poruszyć, to tak naprawdę kupowanie tego, czego my realnie potrzebujemy. Tak naprawdę, no, jakby spojrzeć na naszą szafę, to na pewno mamy tam wiele ubrań, które nie są sezonowe, są uniwersalne, całoroczne. Natomiast na przykład w ostatnim miesiącu w ogóle tej bluzki, tego t-shirtu na sobie nie mieliśmy. Warto by było w taki sposób swoją garderobę uporządkować i na przykład oddać te zbędne ciuchy albo komuś w rodzinie, który ma podobny rozmiar, potrzebuje, albo komuś potrzebującemu, kogo nie stać na, na odzież. Albo też można takie ciuchy sprzedać w komisie, który potem W ramach second handów, lumpeksów sprzedaje tę odzież dalej. Bądź też są teraz portale społecznościowe typu Vinted, na których, czy O L X, na których można po prostu sprzedać używaną odzież niepotrzebną. Druga rzecz to przy kupowaniu nowych rzeczy warto się zastanowić, czy naprawdę tego potrzebujemy. Czy potrzebujemy dziesiątej bluzy, dziesiątej pary jeansów, czy nie wystarczą nam trzy pary jeansów, które będziemy nosić na zmianę. Często no, na bieżąco jesteśmy w stanie te, te, tą odzież prać i nawet jest lepiej sobie po jakimś czasie, kiedy już się zużyje ta odzież, zmienić sobie, wymienić sobie całą garderobę, niż cały czas mieć e, te same rzeczy, a tak naprawdę połowy z nich e, nie nosić. Wybierając e, produkty, szczególnie warto zwrócić uwagę na jakość tych produktów. To też wspominałam w kontekście odpowiedniego, odpowiedniej konserwacji, odpowiedniego prania i, i potem prasowania tej odzieży. No materiały, jak każdy surowiec, ma swoje właściwości, więc on musi być odpowiednio konserwowany, żeby jak najdłużej je utrzymać. I przeważnie małe firmy, małe marki odzieżowe, które no nie idą w ilość, nie idą w skalę sprzedaży, tylko mają małą kolekcję, małą też liczbę produktów, które oferują do sprzedaży. Wybierają naprawdę dobrej jakości materiały polskich producentów i one po kilkunastu, kilkudziesięciu praniach nadal zachowują swoje właściwości, w odróżnieniu do popularnych sieciówek, w których po kilku praniach naprawdę już odzież się mechaci, kołnierzyki się wywijają, no czy odzież się też po prostu kurczy, pomimo też stosowania się do tych, do tych zasad na metce. Co możemy też zrobić, jeżeli mamy już odzież, która no nie do końca nam pasuje? Warto pamiętać o tym, że zawsze jeżeli się coś zepsuje w odzieży, to możemy to naprawić. Jeżeli nie mamy umiejętności manualnych, nie mamy swojej maszyny, żeby jakieś tam małe, drobne poprawki wprowadzić, to możemy iść do krawca, do zakładu krawieckiego, który za kilkanaście bądź kilkadziesiąt maksymalnie złotych nam daną rzecz naprawi, zszyje. Jeżeli jest już do nas niedopasowana, to oczywiście możemy to w miarę możliwości zwężyć bądź poszerzyć, jeżeli w odzieży jest jeszcze tam zapas na szew. Możemy też zmodyfikować odzież, tak? Jeżeli na przykład nam się zepsuje nogawka spodni na dole, przetrze, pojawi się dziura, możemy obciąć spodnie, podłożyć i zrobić sobie z tego krótkie spodenki. Generalnie idea jest taka, żeby jak najdłużej użytkować jeden produkt, do którego produkcji już i tak zostawiliśmy no, ślad w środowisku, ślad w gospodarce, że on powstał, tak? Dlatego nie chcemy wymieniać tej odzieży no, na bieżąco często, tylko chcemy mieć kilka naprawdę porządnych produktów i użytkować je jak najdłużej. Warto decydować się też na lokalnych producentów, dlatego że no nie dość, że wspieramy gospodarczo swój region, zostawiamy podatki ze sprzedaży tutaj, to też zmniejszamy wpływ na środowisko. Jest mniejsza trasa do przebycia takiego towaru do naszego domu, jeżeli to jest z lokalnego środowiska, a w ogóle najlepiej, jeżeli to jest sklep, do którego my możemy podjechać rowerem czy podejść piechotą i sami w ogóle odebrać ten produkt bez używania firm kurierskich. Tak jest mniejszy ślad węglowy w środowisku, jeżeli chodzi o transport. Małe firmy odzieżowe też no, najczęściej kierują się tą taką odpowie- spo- społeczną odpowiedzialnością biznesu i też zatrudniają pracowników w etycznych warunkach. Tak, mają odpowiednią płacę, odpowiednie warunki pracy, przerwy ym, i w małych szwalniach czy w małych zakładach krawieckich też jeden krawiec, jedna szwaczka zajmuje się od początku do końca jednym produktem. Czyli odzież z małych firm lokalnych, małych szwalni jest najczęściej naprawdę dobrej jakości, dobrze wykonana w tym sensie, ponieważ w dużych szwalniach proces na przykład szycia jednej bluzy dzieli się na kilkanaście szwaczek. Jedna zszywa jeden bok, druga zszywa tylko drugi bok, trzecia wszywa rękawy i tak dalej. I niekoniecznie patrzą na efekt pracy tej pierwszej, tak? To na końcu ma się składać na, na produkt w całości, natomiast nie ma tam czasu i przyzwolenia na aż takie skupienie się na detalach. Kolejną sprawą są jeszcze triki, powiedzmy małe oszustwa firm odzieżowych, które na nas stosują. Pierwszym z nich jest nazwa, nagłówek produktu. Najczęściej można się tym, z tym spotkać w tak zwanym e-commerce, czyli w sklepach internetowym, internetowych, w zakupach online. Na przykład mamy wielki napis wełniany płaszcz, przy tym cenę. Natomiast jeżeli sprawdzimy sobie skład tego produktu, to tak naprawdę większość są to włókna poliestrowe, a wełny mamy zaledwie dwa procent. Mogą tak robić producenci, natomiast jest to nieetyczne. To, co ja polecam, to po pierwsze, jeżeli jesteśmy w sklepie stacjonarnym, to oczywiście sprawdzić metkę, skład produktu, a jeżeli jesteśmy w sklepie online, w internecie, no to warto sobie zjechać na dół, sprawdzić w zakładce albo opis produktu, albo skład produktu i rzeczywiście realnie zweryfikować, no jakie materiały, jakie surowce zostały użyte do tego produktu.
Drugą rzecz, która też się wiąże ze składem, to jest to, co już wspominałam odnośnie metek, że często producenci mylą świadomie bądź nie skład, materiał, z którego został wytworzony dany produkt, ze splotem. Materiały to są tkaniny naturalne typu bawełna, jest to na przykład len, wełna. Są też materiały sztuczne typu poliester, jakiś dodatek elastanu. Natomiast jeans, jersey, popularna teraz dresówka, z której szyje się bardzo dużo bluz, czy wspomniana też wcześniej satyna, są to sploty tych tkanin, a nie nazwy surowców materiałów. Czyli taka satyna może być w stu procentach z poliestru, może być z domieszką włókien bawełnianych, et cetera. Już skład surowcowy tego, no, tego produktu może być różny. Następnie, akurat teraz zbliża się taki okres świąteczny, wyprzedaży, Black Friday, Blue Monday, et cetera. Zwracajmy uwagę na to, ile są tak realnie warte produkty. Istnieją już strony internetowe, które za nas robią tę robotę, że tak powiem, i śledzą, jak w ciągu roku kształtuje się cena danych produktów. I jest to udowodnione, że ceny produktów wzrastają po to, żeby swój szczyt mniej więcej osiągnąć w okresie jesienno-zimowym, kiedy następują te super promocje. I nawet przy rabacie pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent realnie płacimy tyle samo za produkt, ile zapłacilibyśmy wiosną na początku roku, a niekiedy niestety jesteśmy w stanie zapłacić jeszcze więcej, pomimo takiej wielkiej obniżki. Kolejnym trikiem jest dawanie, szczególnie w sklepach internetowych, rabatu, ale tylko jeżeli kupimy na daną kwotę. I najczęściej chcemy skorzystać z tego rabatu, który wynosi dziesięć procent, dwadzieścia procent, czyli tak naprawdę no to nie jest duża kwota przy zakupie jakiejś odzieży za sto złotych, no to mamy dziesięć złotych rabatu, a sklep, sprzedawca chce, żebyśmy kupili coś za dwieście pięćdziesiąt złotych, żeby z tego rabatu skorzystać, czyli wydajemy dodatkowo jeszcze sto pięćdziesiąt złotych, żeby dostać kilkadziesiąt złotych zaledwie rabatu. I sklepy prześcigają się w różnych sposobach, żeby przyciągnąć klientów do siebie, to nie jest, to nie jest jedyne. Są też bardzo często reklamy sponsorowane w mediach społecznościowych, one wyskakują, czyli na podstawie naszych ruchów w sieci, czyli tego, w co klikamy, co klikamy w internecie, pokazują nam się dedykowane dla nas, specjalnie dobrane do naszych zainteresowań, czy też powiedzmy potrzeb reklamy. Yy, najczęściej pojawia się to właśnie, nie wiem, odzież, obuwie, tak jak wcześniej szukałyśmy Szukaliśmy w internecie jakichś butów. No i warto świadomie zwracać na to uwagę, że jest to reklama sponsorowana i nie podejmować tak pochopnie tych decyzji konsumenckich, nie klikać na kup teraz, tylko się realnie zastanowić, czy to jest nam naprawdę potrzebne. Kolejna sprawa to na przykład kolekcje. Kiedyś wystarczyła kolekcja wiosna, lato, jesień, zima, odzież lżejsza i odzież cięższa, cieplejsza na, na te zimniejsze dni. Natomiast teraz mamy nie dość, że cztery pory roku, to jeszcze jakieś kolekcje dodatkowe, jeszcze jakieś kolekcje tematyczne. Mamy tego naprawdę mnóstwo. A realnie nie potrzebujemy tyle odzieży i też y, nasz proces decyzyjny jest też taki, że ciężko nam podjąć naprawdę świadomą decyzję przy takiej ilości bodźców, jaką my mamy, tak? Ciągłe reklamy tych kolekcji, ciągle coś nowego, to już nam się wydaje, że po dwóch miesiącach nasze dżinsy, które kupiliśmy niedawno, już są niefajne, niemodne, bo właśnie nam wyskoczyło coś nowego. I niedawno w książce też znalazłam taki ciekawy przykład, porównanie, że kiedyś była mała dostępność odzieży i mogliśmy znaleźć jedną, dwie, maks trzy pary dżinsów, które były dla nas ok, pasowały. Kupowaliśmy tą jedną, wracaliśmy do domu, byliśmy zadowoleni, użytkowaliśmy tam przez jakiś dłuższy czas. Natomiast teraz mamy kilkadziesiąt, jak nie setki modeli, kolorów, wzorów dżinsów do wyboru. Decydujemy się na jakieś, najczęściej nie kupujemy tylko jednej, bo przecież są jakieś super ceny, warto się skusić na więcej. Wracamy do domu i tak naprawdę nie jesteśmy do końca zadowoleni, bo z tyłu głowy mamy te pięćdziesiąt parę sztuk tych dżinsów, które odrzuciliśmy, na które się nie zdecydowaliśmy. I cały czas człowiek czuje niedosyt i to napędza właśnie ten mechanizm konsumpcjonizmu, który chce ciągle więcej, więcej i więcej. Już tak podsumowując na sam koniec, yy, moja taka prywatna rada, którą ja stosuję, tak zwane prześpij się z tematem, czyli zawsze jak mi się pojawia w głowie pomysł na zakup jakiejś nowej odzieży, nowej rzeczy, nowych butów, to ja, okej, czy to w internecie, to sobie gdzieś tam zapisuję tego linka do, do sklepu, czy to gdzieś jak zapamiętałam, w którym sklepie stacjonarnym mi się coś podobało, to wiem, gdzie to jest, natomiast daję sobie jeden dzień na ochłonięcie, na takie realne zastanowienie się, czy rzeczywiście potrzebuję tej odzieży. Jeżeli następnego dnia realnie, świadomie podejmuję tę decyzję, to wiem, że jest naprawdę produkt potrzebny w mojej garderobie, a nie kolejny wymysł czy, czy jakiś poprawiacz humoru w postaci tam jednego fajnego impulsu, że kupiłam sobie coś nowego. I dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. No i życzę samych świadomych i realnie potrzebnych decyzji zakupowych. Dziękuję.